Kiedy ostatnio zaskoczyła Was jakaś gra? Tak naprawdę wgniotła w fotel i zamiast weekendowej, krótkiej przyjemności okazała się tytułem, który na stałe osiadła w waszej głowie i w każdej chwili myśleliście, kiedy znowu do niej zasiądziecie. W moim przypadku już dawno nie grałem w taką grę, a potem przyszedł Riftbreaker, czyli niepozorna gra od polskiego studia Exor Studios. Riftbreaker to gra, w której wcielamy się w rolę elitarnego żołnierza, naukowca oraz odkrywcy o imieniu Ashley Nowak. Zgadza się? Jest to tylko jedna osoba. Jest ona członkiem formacji o nazwie Riftbreakers, której zadaniem jest przygotowywanie planet pod kolonizację. Ashley prowadzi w tym celu jednoosobowego mecha, którego pieszczotliwie nazywa Panem Riggsem. Mech ten nie służy jedynie do eksploracji, posiada zaawansowane narzędzia pozwalające tworzyć ośrodki badawcze, umocnienia czy też inne elementy potrzebne do skutecznego funkcjonowania bazy, które buduje się za pomocą znalezionych pierwiastków. Celem w grze jest zbudowanie specjalnej bramy, która pozwoli na przesłanie towarów oraz siły ludzkiej na planetę w celu dalszej kolonizacji. Tak mniej więcej prezentuje się fabuła gry Riftbreakers, którą miałem przyjemność ogrywać na konsoli PlayStation pięć. Gra Riftbreaker to mieszanka paru różnych gatunków. Przede wszystkim jest to typowy R T S. Będziemy wydobywać surowce, budować bazę oraz umocnienia, opracowywać technologię i wszystko to w celu zbudowania stacji Rift, potrzebnej do ukończenia kampanii. W międzyczasie będą nas atakować zróżnicowane formy życia, przed którymi musimy się bronić. Sam pan Riggs jest uzbrojoną po zęby maszyną do zabijania, zdolną samodzielnie powstrzymać prawdziwe hordy potworów. Niestety nie zawsze jesteśmy w stanie być wszędzie. Więc w tym celu będziemy też budować umocnienia oraz różne wieżyczki, które są w stanie obronić nasze stacje wydobywcze czy też naukowe. Tutaj wkrada się element Tower Defense, bo wrogowie atakują nas falami co jakiś czas, najczęściej prowadząc atak z jednego lub paru kierunków. Będziemy mogli wykorzystać ukształtowanie terenu do tworzenia bardziej wymyślnych fortyfikacji i kierować wrogów tam, gdzie chcemy. Wreszcie Riftbreaker to izometryczna gra akcji, tak zwany twin stick shooter, gdzie za pomocą pada będziemy kierować mister Riggsem oraz prowadzić ostrzał. Dodatkowo Riftbreaker ma znamiona gry eksploracyjnej, gdzie będziemy teleportować się w różne zakamarki planety i badać lokalne formy życia oraz szukać rzadkich pierwiastków potrzebnych do stworzenia bardziej zaawansowanych technologii i skutecznego działania stacji Rift. Całość brzmi bardzo skomplikowanie, ale na szczęście takie nie jest. Gra jest idealnie zbalansowana między tymi trzema elementami i gracz nie czuje się przytłoczony podczas rozgrywki, zwłaszcza że kolejne elementy są wprowadzane stopniowo, w momencie kiedy poprzednie są już przez nas opanowane. Fale wrogów są też na tyle częste, by mieć je na uwadze, ale też na tyle rzadkie, żebyśmy mogli skupić się na naszych obowiązkach badawczo-rozwojowych, a nie tylko naprawiać wyrządzone przez fale wrogów szkody.
Kwestia strzelania i eksploracyjna jest także zależna od nas. Kiedy uznamy, że jesteśmy gotowi, to wyruszamy na ekspedycję do innego obszaru planety, a najlepsze w eksploracji jest to, że nie są to jedynie kolejne mapki, gdzie musimy kopać skałki. Każda eksploracja wiąże się z innym wyzwaniem. Jak widać na ekranie, przed chwilą wybuchłem w bardzo widowiskowy sposób. Dlaczego? Zaraz wszystko wyjaśnię. Jedna z nich może polegać na eksploracji pustyni, gdzie promieniowanie smaży instrumenty naszego mecha, a w innej sytuacji wybierzemy się do kwasowych bagien. Wrogowie także są różni, podobnie jak lokalna fauna. O ile w większości przypadków drzewka i inne rośliny nam krzywdy nie zrobią, to już na bagnach swoją przygodę rozpocząłem od widowiskowego samobójstwa, które widzieliście przed chwilą, kiedy to postrzeliłem zbyt duży grzyb, który wybuchł od ciśnienia. Najlepsze jednak było to, że kiedy jednak próbowałem sam użyć tych grzybów do walki z atakującą mnie hordą, okazało się, że wrogowie są odporni na ich działanie. Co zresztą tłumaczy, dlaczego akurat w tym miejscu wyewoluował dany gatunek. Dbałość o szczegóły w grze jest po prostu niesamowita, a kwestia eksploracji w Riftbreaker daje mi niesamowitą frajdę. W tej grze naprawdę czujemy się jak odkrywca i z jednej strony chcemy zobaczyć więcej i zrozumieć więcej, a z drugiej rozumiemy zagrożenia czające się na planecie. Zwłaszcza po tym, jak eksplodowałem. Zresztą na tej samej planecie są też całe jeziora kwasu i bardzo łatwo rozpuścić naszego mecha. Nie polecam takich kąpieli. Sam duet głównych bohaterów jest fantastyczny, a gra ma bogatą otoczkę fabularną. Ashley oraz sztuczna inteligencja pana Riggsa na bieżąco komentują to, co dzieje się w trakcie poszczególnych ekspedycji. Wspólnie omawiają kolejne kroki potrzebne do zbudowania stacji Rift, a nawet miejscami znajdą chwilę na żartowanie. Na, na przykład w sprawie ksywki nadanej dla mecha, która niekoniecznie podoba się dla niego samego. Najlepsze są jednak ich dysputy na temat poglądów co do akcji na planecie. Riggs ma oczywiście wbudowane protokoły firmy zajmujące się kolonizacją i skupia się jedynie na jak najszybszym zbudowaniu stacji oraz eksploatacji zasobów planety, niekoniecznie dbając o środowisko naturalne. Ashley oczywiście natomiast chciałaby badać oraz eksplorować planetę i w swojej delikatnej naiwności nieraz nie chce uwierzyć, że lokalne formy życia są naprawdę niebezpieczne i mogą otwarcie atakować fortyfikacje bohaterki. Z tych wszystkich rozmów naturalnie generują się kolejne cele, dzięki którym zawsze wiemy, co powinniśmy zrobić dalej, a jednocześnie gra nas do tego nie pośpiesza i pozwala bawić się formą. Ataki obcych nasilają się dopiero po osiągnięciu kolejnych etapów kluczowych dla gry, jak rozbudowa centrum dowodzenia, czy też budowa kolejnych elementów potrzebnych do funkcjonowania stacji Rift. Dwójkę bohaterów jesteśmy w stanie rozwijać, ale nie w sposób znany inny, z innych gier.
Tutaj zamiast doświadczenia będziemy wynajdować oraz tworzyć lepsze mody, czy też bronie, nieraz drastycznie zmieniające zachowanie naszego mecha. Tworzenie różnych modów i broni pozwala wybrać specyficzny dla postaci styl gry. Przewrotka i mechaniczne pięści na przykład oraz parę przedmiotów ulepszających autonaprawę i tarcze sprawią, że nasz dzielny mech stanie się nawet walczącym w zwarciu berserkerem. I do tego zresztą bardzo skutecznym, nawet przeciwko licznym wrogom. Możliwości są liczne i gra zachęca do ich testowania. Osobiście znalazłem wiele przyjemności w korzystaniu z wyrzutni rakiet i miotacza ognia, zwłaszcza widząc, jak wszystko pięknie tutaj płonie. Riftbreaker zaoferuje nam także sporo warunków pogodowych oraz cykl dnia i nocy. Oprócz tego, że wyglądają one fenomenalnie, a w nocy naprawdę niewiele widać i tylko lampy postojowe albo miotacz ognia pana Riggsa pomogą nam w eksploracji, to wszystkie te elementy wpływają na grę. Takie proste rzeczy jak deszcz, wichura, czy też nawet flauta, czyli określenie stosowane przez marynarzy określające całkowity brak wiatru, wpływają na działanie naszych wiatraków oraz paneli słonecznych. A już taki deszcz meteorytów sprowadzi na planetę dodatkowe zasoby, a potężny grad uszkodzi wszystkie budynki na mapie. To ostatnie jest jednak troszkę w moim odczuciu przesadzone, bo kiedy spadł mój pierwszy grad w grze, zostały uszkodzone także moduły pozwalające przesyłać prąd do różnych lokacji. A problem jest jednak taki, że jeszcze jeden taki grad i będzie pozamiatane i połowa moich obiektów straci dostęp do prądu. Naprawa ich wszystkich wymaga przy tym obecności pana Riggsa w pobliżu, więc musiałbym poświęcić na to sporo czasu i szczerze mówiąc jest to strasznie irytujące. Ostatnie, o czym chcę opowiedzieć, to kwestie techniczne związane z Riftbreaker. Przede wszystkim pod względem graficznym gra wygląda absolutnie bezbłędnie na PlayStation pięć. Riftbreaker przede wszystkim trzyma stabilne sześćdziesiąt klatek w rozdzielczości cztery K i nie chrupnie nawet kiedy na ekranie pojawią się kilkaset różnych lokalnych potworów. Ilość szczegółów w grze jest także najwyższych lotów. Oprócz takich rzeczy jak animowana trawa, czy też lokalne zwierzęta neutralne, czy też jakieś tam robaczki chodzące tu i tam, uderzyła mi przede wszystkim przepiękna animacja atakami naszego robota. Kiedy strzelam na przykład rakietą, to pod podmuchem uchyla się trawa oraz inne lżejsze rośliny, a uderzenie w obiekt bardziej stały powoduje przepiękne eksplozje oraz padający deszcz dropsów, które prezentują różne zasoby i można je potem zebrać. Fajnie gra także korzysta z możliwości pada do PlayStation pięć. Każdy krok naszego mecha delikatnie czuć w wibracjach, a każde inne działanie nasila lub też zmniejsza te wibracje. Mocne uderzenie z potężnych rakiet w bliskiej odległości powodują potężne wstrząsy. Triggery natomiast także zmieniają swoje napięcie w różnych momentach gry, a nawet całkowicie się blokują, jeżeli wymaga tego sytuacja. Cholera, czuć nawet deszcz padający na mecha. Przez wibrację w padzie, rozumiecie to? Deszcz, deszcz! Te uczucia są po prostu niesamowicie cudowne i nadają nowy kształt imersji w grze. Dopiero w Riftbreaker zrozumiałem, jakie naprawdę w praktyce możliwości posiada konsola PlayStation pięć.
Riftbreaker to ideał. Dawno nie dałem żadnej grze takiej wysokiej oceny. Minęły nawet miesiące od ostatniej dychy w mojej recenzji, ale to, jaką frajdę daje ta gra, jest po prostu niemożliwe do opisania. Przy niej znowu zaczynam wierzyć, że jest bardzo duża przestrzeń na tworzenie naprawdę innowacyjnych gier, stosujących nowe technologie i dające masę przyjemności. Riftbreaker jest niesamowicie wciągający, przepiękny, klimatyczny i grywalny, po prostu czysty ideał. I mój największy kandydat na grę tego roku. Grałem w ostatnich miesiącach wiele naprawdę dobrych gier, ale żadna mnie tak nie wciągnęła jak właśnie Riftbreaker. Do tego to przepiękne arcydzieło kosztuje jakieś śmieszne pieniądze, sprawdzałem na Steamie to chyba stówę. A jednocześnie zostawia daleko w tyle wszystkie odgrzewane kotlety full price od dużych studiów. Normalnie tylko brać i grać. Polecam gorąco. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie sprawdźcie Riftbreaker, bo gra jest naprawdę warta grzechu. Dziękuję jeszcze raz, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie, napiszcie, czy graliście, czy wam też ta gra się tak podoba. No i co? No i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!